Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj makijaż kolekcją świąteczną od WIBO, którą na pewno już doskonale znacie w pewnym sensie, bo na pewno widzieliście ją w Rossmannach, nie można było jej nie zauważyć. Ale nim przejdziemy do kolekcji, to moi kochani, kończą się święta, ale mimo tego życzę Wam wszystkiego najlepszego, jeszcze raz zdrowych, wesołych świąt. Mam nadzieję, że Mikołaj się spisał, wierzę, że jesteście zdrowi, że świetnie wypoczęliście i spędziliście rodzinnie, ciepło i miło czas i wierzę, że jesteście pełni optymizmu i takiej radości. Wszystkiego najlepszego. Okej, moi drodzy, mamy kolekcję od WIBO, bardzo fajną, świąteczną, cukierkowo-słodką. <laughs> Ale cóż też się w niej znalazło? Może ja zacznę od czegoś, co chyba dużą popularnością się nie cieszyło, bo to są lakiery do paznokci. Tutaj akurat są takie brokacikowe, ponieważ ja sobie maluję sama paznokcie, kupiłam sobie dwa takie brokaciki. To, co mam tutaj na paznokciach, o, co tak połyskuję, to jest ten jasny brokat, to jest jedynka, jak one się w ogóle jakoś nazywają. Nie, po prostu tak, to jest jedynka, to jest jedynka, a to jest dwójeczka. Jasny jedynka, ciemny dwójka. To, co mam na paznokciach, to jest jedynka nałożona na taką jasno-kremową, na jasno-kremowy lakier. O, tak to wygląda. Więc mam dwa lakiery do paznokci, ale no to może nie jest element makijażu, natomiast gdyby ktoś nie zauważył, to informuję, że w tej kolekcji świątecznej również mamy lakiery, w zasadzie lakiery, no takie brokaciki. Jeśli chodzi o rzeczy pielęgnacyjne, mamy bardzo przyjemny olejek. Olejek ma w sobie takie drobineczki. O, tutaj z boku Wam pokażę, z przodu wygląda tak, ale chcę Wam pokazać drobinki. O, ma w sobie drobinki. Skoro jesteśmy przy ustach, to w kolekcji znalazły się trzy bardzo ładnie wyglądające pomadki o przecudownej, wspaniałej konsystencji. Pomadki już skradły moje serce. Taki ozdobnik, a mianowicie kryształki. Jeśli chodzi o ozdobniki, to przepiękne, przepiękne brokaty. Brokaty, no takie brokaty w kremie. Żałuję, że mam dwa kolory. W ogóle jest ich cztery i właśnie sobie postanowiłam, że jeżeli gdzieś tam w Rossmannie jeszcze dorwę pozostałe dwa kolory, to na pewno je kupię. Brokaty są przewspaniałe, zresztą zobaczycie. Więc dwa brokaciki, dwa róże. Róże są tylko dwa w kolekcji. Taki bardziej brzoskwiniowy i różany. Mamy bardzo fajnie wyglądający rozświetlacz o dość ciekawej, intrygującej konsystencji, ale o tym za chwilę usłyszycie. Jest inaczej, są cienie w kremie, kolory są trzy, jeśli ja dobrze pamiętam. Ja mam tutaj taką ciemną zieleń, to jest trójeczka, 3 albo 4 są te kolory, jakoś tak. Ja mam tutaj ciemną zieleń, to jest trójka. Co jeszcze? O eyelinerze Wam mówiłam? Chyba nie. Eyeliner. <laughs> Eyeliner taki dwukońcówkowy, z jednej strony mamy stempelek, a z drugiej strony po prostu taki eyelinerowy pędzelek. No i oczywiście wisienka na torcie i w ogóle gwiazda tej kolekcji, czyli świąteczna paletka. O, Proszę bardzo. Zawierająca bardzo użytkowe i praktyczne cienie. Ok, to się kryje w kolekcji. Teraz przechodzimy do makijażu, ale jeszcze taka moja prośba. Jeśli jesteście pierwszy raz na kanale albo jakiś czas oglądacie moje filmy, ale jeszcze nie zdążyliście zasubskrybować kanału, to bardzo proszę o subskrypcję, proszę o paluszki w górę i oczywiście komentarze jak zawsze, bo to twórcy pomaga rozwijać kanał i jednocześnie, wiecie, algorytm YouTube'a częściej takie filmiki podrzuca do oglądania. Dzięki oczywiście za to z góry. No i co, jeśli chodzi o ten chyba dość długi wstęp, to na pewno już. <laughs> Teraz przechodzimy już do samej kolekcji, do makijażu. Zapraszam do oglądania. Na twarzy mam już takie bazowe kosmetyki, bazę, korektor, podkład, przypudrowałam to wszystko i mam też bronzer, więc teraz czas na któryś z tych ślicznych różów. Może tak, najpierw zrobimy swatche, bo sama nie wiem, jak one będą wyglądały, w sensie nie swatche, tylko kolory różów. <laughs> Pierwszy z nich, właściwie nie wiem, czy to jest jedynka. Czy one mają w ogóle jakieś numery? Tak, to jest jedynka, nazywa się Cranberry. O, bardzo ładne są te mozayczki. Cranberry wygląda tak, w sumie nie kojarzy się cranberrowo, bardziej tak brzoskwiniowo. Ale zobaczcie, o. Tu jest pierwszy róż. Myślę, że one oba są tak silnie błyszczące, bardzo ładne są. I dwójka to jest coś tam wine, ale to pierwsze słowo mam jakoś tak zatarte i nie wiem, co tam jest, ale to jest dwójeczka. <laughs> Ten ciemniejszy, taki ciemnoróżowy. O. I dwójka. O, obok siebie macie tutaj też na palcach. Dwójka wygląda tak. No oba są śliczne. Dzisiaj mam chyba bardziej ochotę na tę dwójkę. No i dwójeczka na policzkach. No błysk widać od razu. Zobaczcie. Nakładam ten róż bardzo delikatnie i takim pędzelkiem, który nabiera mało produktu. Natomiast no, od razu się pojawia taki dosyć intensywny kolor i wyraźny błysk. Więc teraz zależy, jakie róże lubicie, bo jeśli lubicie takie delikatne, a do tego jeszcze matowe, no to absolutnie, absolutnie nie dla Was. Jak się błysku nie boicie, a kolor Wam odpowiada, no to róż bardzo ładny, popatrzcie. Policzki wyglądają teraz na takie zmrożone. Myślę, że to jest najlepsze słowo, wiecie. Śliczny jest ten róż. Zresztą oba mi się bardzo podobają. A i tu jeszcze swatche, zobaczcie. To jest dwójka. Piękny. Róże cudne, no ale zobaczmy ten rozświetlacz. Rozświetlacz mnie trochę niepokoi, no bo jest taki chłodniasty. Najpierw zróbmy swatch. I ma bardzo dziwną konsystencję. Taki jest, zobaczcie, taki jakby trochę kremowy. Jest miękki, taki odrobinę kremowy. Tak wygląda na palcu.
To jest taki szyronik. Rozświetlacz też jest świetny. Nie wiem w sumie, czy nałożyć go palcem, czy pędzlem. Wiecie co? Ja zazwyczaj kosmetyki nakładam pędzlami, więc spróbuję pędzlem, a jakby coś nie szło, no to nałożę palcem. Ok, próbuję pędzelkiem. Nie, no się... O, się da. Jak widać da się pędzlem. A na drugim jednak spróbuję palcem. Palcem lepiej. On ma niesamowitą konsystencję. Ta konsystencja jest taka trochę kremowa, trochę pudrowa. Przedziwna, ale bardzo, bardzo przyjemna. Trudno powiedzieć, żeby on był taki, wiecie, typowo bouncy, bo on nie jest taki zupełnie miękki, tylko takie coś na pograniczu. Między zwykłym rozświetlaczem, wiecie, takim pudrowym, a rozświetlaczem w kremie. On jest opisany jako rozświetlacz do twarzy. Nadaje skórze efekt wyjątkowego, zmrożonego blasku. Z tym się trzeba zgodzić. Niestety o konsystencji nic nie ma, ale właśnie ma taką specyficzną. Natomiast rzeczywiście daje taki zmrożony blask na skórze. No, wiecie co? Bardzo fajnie jest ta kolekcja pomyślana. Nie tylko jeśli chodzi o oprawę, że wiecie, tak świątecznie i cukierkowo, ale efekt. Bardzo fajnie to wymyślili. Ja sobie jeszcze trochę na usta nałożę. Teraz mi się przypomniało, że przecież jest olejek. Zaraz sobie nałożę olejek, żeby on sobie tutaj siedział i popracował. Muszę wrócić do pędzla od pudru i troszeczkę to rozetrzeć tutaj, bo przedobrzyłam. <laughs> Tu jeszcze sobie dodam trochę błysku. O, tak. I rozświetlacz. Muszę Wam powiedzieć tak, że i rozświetlacz, i róże są bardzo fajne, zimowe, świąteczne i rzeczywiście dają taki efekt zmrożonej skóry. Nie mogę go teraz otworzyć. Czemu? Chciałam Wam jeszcze ze swatchem pokazać. O. Bardzo fajny. A w ogóle ten rozświetlacz, słuchajcie, to ja już straciłam nadzieję, że go kupię i potem gdzieś tam przez przypadek w jednym z Rossmannów, wiecie, sam sobie leżał biedny gdzieś z tyłu, albo go ktoś nie zauważył, <laughs> że nie został kupiony, albo stał się jakiś cud, bo już w żadnych Rossmannach tego rozświetlacza znaleźć nie mogłam, więc bardzo się cieszyłam, że udało mi się go znaleźć. Olejek. On jest opisany jako olejek do ust z dodatkiem połyskujących drobin, dający uczucie nawilżenia. Ok. Ma taki śmieszny aplikator. Chyba pachnie. Pachnie. Jakoś tak świątecznie, jak świąteczne przyprawy do pierniczków, takie korzenne. Tak, to jest korzenny pierniczkowy zapach.
Jest bardzo przyjemny. A właściwie to nie wąchałam, słuchajcie, tych rzeczy do makijażu twarzy. Czy one pachną? Zaraz zobaczymy. Znowu nie mogę otworzyć rozświetlacza. Nie, chyba nie. Jeszcze róże. Może jakoś tak delikatnie, ale to jest bardzo subtelny zapach. Jak się otwiera opakowanie, to z daleka tego nie czuć. Jest w tym coś podobnego do zapachu olejka. Jest ten zapach nieco podobny do tego zapachu, który ma olejek. No też właśnie jakiś taki korzenny, ale to jest takie ledwo, ledwo wyczuwalne, więc jak nie lubicie, to z daleka na pewno nie poczujecie. Ok, jest taki stan makijażu. W zasadzie makijaż twarzy mam ogarnięty, więc teraz brwi robię poza kamerą i zabieramy się za oczy. Brwi umalowałam, nałożyłam na powieki bazę, taką z Essence i jeszcze sobie to przypudrowałam. Na powieki nałożyłam woalkę, dlatego że w tej palecie, którą tutaj mamy, nie ma jasnocielistego cienia. Zrobiłam Wam również swatche i muszę Wam powiedzieć, że bardzo przyjemnie się ta paletka przedstawia. Aha, swatche nałożyłam na suchą skórę, bez żadnej bazy. No i może tak, jeszcze raz. Paleta, no cukiereczkowa, świąteczna i kolory w niej. Tadam, proszę bardzo. Myślę, że takie użytkowe. Zastanawiałam się, czy ten kolor nałożyć na całą powiekę, ale jak zrobiłam swatche, to popatrzcie, to jest o, coś takiego. To jest taki brudny róż z delikatną domieszką kawy, taki różano-kawowy kolor i na całą powiekę on byłby troszeczkę zbyt intensywny, bo jednak jest widoczny. I zrobiłam Wam swatche tak, że tutaj macie górny rządek, albo może o, tak Wam pokażę, zobaczcie. Czyli te swatche to jest to, no i tuż obok kolejna kolumna, proszę, tak to wygląda. Na suchej skórze powiem Wam, że całkiem te swatche ładnie wyszły, są takie wyraźne, widoczne. W ogóle cienie w dotyku są przyjemne, takie no jedwabiste, błyski są masełkowate, naprawdę fajna paleta. No, opakowanie to jest taki tani plastik, ale opakowanie opakowaniem, najważniejsze są cienie. Na pewno ogromny plus za to, że jest takie urokliwe i takie super świąteczne. Generalnie kolekcja tak wizualnie bardzo mi się podoba, choć no wszystkie kosmetyki są właśnie w takim plastiku, ale myślę, że tutaj nie powinniśmy się czepiać. Ok, no tak się prezentują kolory. Jeśli chodzi o oczy, o właśnie tu Wam nie zrobiłam jeszcze swatchy, to mam jeden kolor takiego cienia w kremie. Oh dear, Xmas is here. <laughs> Ja mam zieleń, ale te kolory były cztery. Jakieś brąziaki, było chyba coś takiego białego, lodowego. No mnie się najbardziej ta zieleń oczywiście spodobała. Już robimy swatch, to może tutaj, o. O. No i wiecie, że już jestem kupiona, nie? Piękna, metaliczna zieleń. Śliczny cień, popatrzcie. I on ma jeszcze w sobie takie złote, złote i srebrne. Nie, wielokolorowe drobinki, tylko one są takie maleńkie, to są takie iskiereczki. Nawet nie wiem, czy uda mi się to uchwycić tutaj, wiecie, na... Zobaczcie, takie iskiereczki się jeszcze znajdują w tym cieniu. Jest przepiękny po prostu. Chyba rozejrzę się za kolejnymi <laughs> kolorami.
Mam też do oczu dwa kolory tych brokatów. O, to już, ale to już wiecie. No i zróbmy też swatche. Mam jedynkę i dwójkę, a to tak po kolei. Jedynka. Jedynka Frosty Glitter w ogóle się to nazywa i no i po prostu jedynka. <laughs> Jakiejś tam dodatkowej nazwy chyba nie ma. Brokat 1. Brokat 1 wygląda tak. O. I dwójka. Dwójeczka jest złota, albo przynajmniej tak się wydaje, że taka złoto-zielonkawa, coś takiego. W ogóle zobaczcie tu. I dwójka. Nie ma siły, idę po kolejne kolory. Kolory w ogóle brokatów są 4. Piękne. Śliczne. No i do oczu jest jeszcze eyeliner, ale ten eyeliner nie jest niczym niebywałym, po prostu jest bardzo ładnym dodatkiem do kolekcji, też w klimatach świątecznych. Z jednej strony mamy stempelek serduszko, co ja gadam, <laughs> gwiazdeczkę, proszę bardzo. O, trochę mi nie wyszło, tu lepiej. Gwiazdeczka. No dobra, wiecie, że gwiazdeczka. I z drugiej strony jest normalny, klasyczny eyeliner. O, czarny, proszę. Jestem już po prostu tak osłoczowana. Ale chyba wszystko. Nie, jeszcze pomadki. Jeszcze dodamy tu pomadki. Dobra, biorę się za makijaż oczu. Co mam na powiekach, to już wiecie. No to teraz wypadałoby coś na załamanie. I tak myślę, że właśnie zacznę od tego blado-różowo-różano-kawowego cienia. Czyli one tam żadnych nazw nie mają, po prostu to jest o, ten. Nakładam go tak, wiecie, zdrową ręką na duży obszar tutaj na załamanie. Na załamanie i tak powyżej. A może trzeba było najpierw ten cień w kremie nałożyć? Bo tej zieleni trzeba użyć koniecznie, po prostu nie użycie jej byłoby <laughs> przestępstwem dzisiaj. Więc... No dobrze, to nałożę już to sobie do końca, ale trzeba się koniecznie zabrać za ten cień. Jest piękny. Na razie nałożę tak troszeczkę, zobaczę jak to pracuje na powiece. Po prostu tak wiecie, z aplikatora nałożyłam. Teraz sobie rozetrę. Jest bardzo ładny ten kolor, ale dość szybko zasycha, tak czuję pod pędzelkiem, że już tutaj, wiecie, krok za późno i by się to niezbyt roztarło, więc trzeba to mieć na względzie. No ale zieleń, zieleń piękna. Nakładam na drugie oko. Ja zawsze mam przy takich cieniach, takich dość szybko zastygających, wiecie, stres taki, że na jednej powiece już mam, no i teraz, żeby uzyskać taki sam kształt na drugiej, to się muszę raz, że sprężać, a dwa, no właśnie zwracać uwagę na to, żeby to było tak, no dość podobnie, bo trochę mi się tutaj nierówno zrobiło. Muszę dodać tu i chyba będę musiała dodać tu, albo nie, zaraz zobaczę. Zaraz zobaczę, jak one w ogóle będą, inaczej, nie one, jak on będzie pracował z tymi cieniami w kamieniu, zwykłymi z palety.
Nie no, sam się rozciera bardzo przyjemnie. Aha, ważne jest to, że nie robią się żadne prześwity, tylko jak sobie rozcieracie, o, widzicie, jest ładna taka plamka koloru. Tak, tak to należy na razie <laughs> nazwać, to jest plama koloru. Tu jeszcze sobie dodam. No prześwity się żadne nie robią. Ładnie to wygląda, znaczy ładnie. <laughs> Na razie mam plamki na powiekach, ale chodzi o to, że wiecie, że kolor się nie roztarł do niczego, w sensie cały czas mam plamę koloru właśnie i nie ma żadnych prześwitów, jest ok. Bardzo mi się podoba ten cień i chyba zerknę na pozostałe kolory, jeśli chodzi o te cienie w kremie, a na pewno zerknę na pozostałe brokaty, bo to jest coś pięknego i w ogóle bardzo ładnie one się, słuchajcie, na suchą skórę, zobaczcie, tak ładnie się przykleiły i nie macie takiej sytuacji, że co 2 cm macie kawałek brokatu, tylko to jest taka jedna spójna tafla. To jest bardzo fajne. Ok, wracam do palety. No i tutaj koniecznie trzeba zabrać się za rozcieranie. Użyję tego koloru, to jest ten. Da się? Nie no, chyba się da. Trzeba tym pędzelkiem troszkę bardziej, wiecie, popracować, no bo jednak ten zielony cień już lekko zastygł i nie jest tak samo plastyczny, jak wiecie, tuż po nałożeniu, ale o, się da. Myślę, że ten sam cień nałożę tutaj na tę część powieki i również rozetrę sobie granicę zieleni, a to dlatego, że nie chcę nakładać już żadnych błyskotek z paletki, bo słuchajcie, te brokaty mnie wołają, więc no wszystkiego na oczy nie mogę nałożyć, więc po trochu. Ale już wiemy, że generalnie bardzo ładna, bardzo przyjemna, świąteczna kolekcja i błyski w niej są bardzo przyjemne. O, zobaczcie, zielony cień. Nie, generalnie łatwo się łączy z takim zwykłym cieniem, wiecie, pudrowym, jakby no o, nie ma tu problemu, jest w porządku. I jeszcze nakładam odrobinę tego ciemnego koloru, który ja tu miałam na myśli. Ten ciemny brąz to jest ten, o, tuż pod spodem. Nakładam go w zagłębienie tutaj. Od razu ten ciemny dodaję na dolną powiekę, tak mniej więcej do połowy oka. No, wygląda to na razie tak. Na dolną powiekę tutaj, na tę nieumalowaną część nałożę najjaśniejszy cień z palety, taką błyskotkę brzoskwiniową. Ona jest tutaj. Natomiast tak myślę, że na wewnętrzny kącik koniecznie należy nałożyć rozświetlacz.
Może nad linię rzęs dołożę odrobinę czerni, ale tak tylko, wiecie, żeby sprawdzić, no bo mamy przecież eyeliner, więc też go będę musiała użyć. Wcale mi się to nie uśmiecha, <laughs> ale go użyję. Normalnie, wiecie, tak na leniucha na co dzień to będę nakładać czarny cień, wiecie, tak o, właśnie tak jak teraz. <laughs> I już eyelinera chyba niekoniecznie. Ja sporadycznie nakładam czasem sobie eyeliner, jak mnie tak, wiecie, najdzie i mam troszeczkę więcej czasu, żeby się nie stresować i wyrysować tę kreskę tak w miarę równo. Natomiast na co dzień tak, na co dzień, co dzień to raczej mi się nie chce i właśnie ogarniam to w ten sposób, że nakładam sobie czarny cień nad linię górnych rzęs. O. A czerń bardzo ładna. Czerń się sprawdziła. O i nawet, wiecie, nawet nie zamienia się w grafit. Czerń jest czarna. Na swatchu tak może, o zobaczcie, na swatchu to tak biednie raczej, znaczy może biednie, no przeciętnie, o, przeciętnie wypadła, ale na powiece jest widoczna, ładna i można ją rozetrzeć. Tak jak mówię, dalej jest czernią, po roztarciu dalej jest czernią. Ok. Teraz może wewnętrzny kącik jeszcze, czyli rozświetlacz idzie w ruch. No zadziwia mnie, słuchajcie, cały czas ta konsystencja. Niby miękki rozświetlacz, a jednak nie. No i koniecznie należy zabrać się za te brokaciki, które są przepiękne. Jakoś tak dzisiaj bardziej ten do mnie przemawia, czyli dwójka. Nałożę go palcem, najpierw tak delikatnie, na zasadzie takich, wiecie, chcę dołożyć na zasadzie takich iskierek, nie żeby mieć taflę brokatu, tylko tak po prostu gdzieniegdzie, żeby coś mi tam połyskiwało. O. Brokaty są prześliczne. Jak jeszcze znajdziecie w Rossmannach, to polecam. O, i takie iskiereczki dzisiaj, jak dzisiaj są ok. Śliczne. Cienie ogarnięte, no i <laughs> trzeba nałożyć eyeliner. Może gwiazdek nie będę nakładać, bo są jeszcze te kryształki i wolałabym nałożyć kryształki. Tak jakoś, wiecie, i gwiazdki, i kryształki to już chyba bym dzisiaj jakoś było za dużo, więc po prostu zrobię kreskę zwyczajną i dołożymy jeszcze te kryształki. Gdzie tu jest? Od tej strony? Nie, od tej strony jest stempelek. Aha. Już wiem, jak zapamiętać, słuchajcie. Tu, gdzie jest na eyelinerze taka czarna kreseczka wokół pisaka, to jest stempelek, a tutaj, gdzie nie ma kreski, jest eyeliner. No to nakładamy.
Powiem Wam, że przyklejanie rzęs sobie i robienie kreski eyelinerem to są dwie rzeczy w makijażu, których ja nie lubię i których unikam. Po prostu jakoś tak i nigdy mi się nie chce. I jeśli chodzi o rzęsy, to w ogóle źle bym się też czuła, wiecie, chodząc tak normalnie przez cały dzień ze sztucznymi rzęsami. Miałabym wrażenie, że mi coś tam na oku siedzi, coś nie mojego i że za chwilę mi to odpadnie. Choć trzeba przyznać, że sztuczne rzęsy robotę robią. I jednak jak się zrobi taki, wiecie, silny, widowiskowy, taki, no nie wiem, imprezowy, sylwestrowy, no jakiś taki makijaż, wiecie, taki bardziej, to dodanie takich rzęs jest wskazane, no bo one jakby są taką wisienką na torcie, o, albo kropką nad i, nazywajcie to jak chcecie, ale się przydają. Doceniam ich wartość, natomiast nie lubię ani naklejać sobie, ani nie lubię ich nosić. No eyeliner, słuchajcie, czarny, klasyczny. Bardzo, w ogóle bardzo przyjemny jest ten pisak, bo nie jest taki, wiecie, zbyt miękki, że Wam się ugina wszystko, ani nie jest też zbyt twardy, że po prostu drapie Wam powiekę, więc jest taki akurat wyważony, więc bardzo przyjemny. Okej. Jest. No i zostały nam jeszcze, słuchajcie, te kryształki, jeśli chodzi tutaj o coś wokół oczu. Ja lubię wokół oczu takie rzeczy naklejać, więc już się tutaj do nich dobieram. Są w takiej folijce. A i oczywiście niech Was to nie zmyli, bo mamy taki duży kartonik, ale taram! I kryształki są tylko tutaj, więc żebyście też to mieli na uwadze. Ale przynajmniej są bardzo ładne. No i biorę się za naklejanie. Tak gdzieś tutaj sobie tak nieregularnie ponaklejam. O. Zaczynam od tych takich najdrobniejszych, tych maleńkich. Ok, kryształki poprzyczepiane. No tak chciałam właśnie, żeby były takie, wiecie, nieregularne, takie połyskujące iskiereczki gdzieniegdzie. Robimy tak, oczy dokończę za chwileczkę poza kamerą, ale teraz jeszcze przy Was zrobimy swatche szminek. Szmineczki są, o, trzy. Zrobię swatche szminek, nałożę coś, no i potem dopiero oczy. Jedynka. W ogóle szminki wyglądają bardzo ładnie. Cała ta kolekcja wygląda ślicznie, ale chodzi mi o to, że same sztyfty, zobaczcie, bo są takie, też takie połyskujące, o. No i jak już mam jedynkę, to proszę bardzo, tutaj jedyneczka. Taki przyjemny brąziak, kawa z mlekiem. Dwójka jest, nie wiem jaka, dwójka jest chyba tak czerwona. Coś takiego. O, jaka piękna czerwień, śliczna. W ogóle świetną konsystencję te szminki mają. Jak się tak dotknie skóry, to po prostu się roztapiają jak masełko. Super. No i to była dwójka i trójka. Trójka jest chyba takim ciemnym brązem, nie wiem, zobaczcie. Tak wygląda trójeczka.
No i tutaj tak po sąsiedzku. I mamy trzy pomadki. To jest taka ciemna czerwień z odrobiną różu, taka ciemna malinowo-różowa czerwień. <laughs> No to Wam opisałam. W każdym razie no, jest ciemniejsza niż ta, ta jest taka żywa, ta typowo świąteczna. No i tu mamy coś takiego spokojniejszego, wiecie, bardziej na co dzień. Okej, no i którą dzisiaj? Mamy makijaż świąteczny, więc może tą żywą czerwień. Zetrę sobie olejek. Olejek bardzo przyjemny i rzeczywiście fajnie nawilża usta. Na olejku jest podane, że on zawiera tam drobiny połyskujące i tak dalej. No i we flakoniku też to widać. Natomiast słuchajcie, na ustach, jeśli chcielibyście sam olejek jako, nie wiem, używać go jako błyszczyka, no to chyba trochę za mało te drobiny, bo przynajmniej na moich ustach tutaj nic się nie pokazało. Żadnych drobin nie mam. Ale jeśli chodzi o jego efekt taki pielęgnacyjny, to jest na tak rzeczywiście bardzo przyjemnie usta nawilża. Ok, dwójka. Czerwona pomadka numer 2. No słuchajcie, super konsystencja. Ja teraz raz przejechałam, tak jak widzieliście, i już mam jakiś kolor na ustach. Te pomadki są delikatnie połyskujące, jak widzicie. Natomiast ten brokacik tej iskiereczki są tylko na wierzchu sztyftu, tak dookoła, a jak się już użyje, o, to szminka wygląda w ten sposób. W sensie nie ma w środku żadnego brokatu, ani takich iskierek, jakie mamy na zewnątrz. Generalnie mi to nie przeszkadza, bo efekt bardzo mi się podoba. Miękka, kremowa, błyszcząca szminka. Tylko tak informuję, gdyby ktoś liczył na to, że te iskierki będą też w środku, no to nie ma. <laughs> Dwójeczka. No śliczna jest. Ok, kończę makijaż oczu i wracam z podsumowaniem. No i gotowe. Wam się podoba kolekcja, właściwie nie wiem, jak ona się nazywa, bo każdy kosmetyk jest inaczej zatytułowany. Very Merry, Holly Glowy i tak dalej, więc nazywajmy to roboczo kolekcją świąteczną wibo. O. Muszę Wam powiedzieć, że mnie się podoba bardzo i generalnie chyba nie ma czegoś, do czego mogłabym się tutaj przyczepić, że wiecie, nie sprawdziło się, było niefajne i w ogóle B. Bo wszystkie kosmetyki egzamin zdały, wszystkie są urocze, ładnie wyglądają, nie są jakoś bardzo drogie, no mamy kolekcję drogeryjną. Rzecz, po którą będę najrzadziej sięgać, to jak się zapewne domyślacie, jest eyeliner, ale o tym powiedziałam, po prostu tak mam, to bez względu na kolekcję zawsze jakoś tak co jakiś czas kupuję sobie eyeliner, no bo jednak czasami go używam, natomiast w sumie wziąwszy pod uwagę ilość kosmetyków, jaką ja mam, to eyelinery mam łącznie z tym Cztery. Już. To jest czwarty. Tak, to jest czwarty. Więc jakby to jest dla mnie taki kosmetyk, którego używam rzadko, więc mogłoby go dla mnie nie być, ale nie dlatego, że jest jakiś zły, nie sprawdza się, tylko po prostu ja jakoś miłością eyelinerów nie darzę. Chociaż efekt dają bardzo fajny. Okej, poza tym wszystko jest bardzo przyjemne. Może gdybym tak, wiecie, na siłę szukała czegoś takiego, żeby się tak doczepić, wiecie, tak złapać, to, ale to tak bardzo na siłę, no to oczywiście mamy paletkę z bardzo przyjemnymi cieniami, jak już wiecie. No ale dlaczego na przykład nie dali jeszcze jednej z takimi kolorowymi cieniami? No bo te są takie, powiedzmy, zachowawcze. Ja rozumiem, że one takie mają być, no bo mają się sprawdzić u wielu osób, a jednak większość z nas na co dzień używa takich brąziaków. Natomiast mogliby do tej kolekcji dać jeszcze jedną paletkę do wyboru, wiecie, taką super kolorową, z jakimiś fajnymi zieleniami, taką kontrastową z czerwieniami, taką bardziej, o. Ale to mamy co mamy i to co jest, jest naprawdę fajne. Jeśli znajdziecie jeszcze, myślę, że znajdziecie jakieś tam kawałki tej kolekcji, a na pewno jeszcze teraz po świętach będą w promocji, to myślę, że warto się obejrzeć, no bo wiecie, to, że ona jest świąteczna, nie oznacza, że nie można jej używać, nie wiem, w maju. <laughs> Okej, wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeszcze raz życzę Wam spokojnych świąt, choć one dobiegają końca. Mam nadzieję, że jesteście wypoczęci, zadowoleni i z taką siłą, radością, z optymizmem wejdziecie w takie codzienne, nieświąteczne, powszednie dni. Okej. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Mówię Wam tymczasem na razie, pa pa i do zobaczenia.